Trochę minister Morawiecki przegrał dzisiaj ze sprawą Kiszczaka, ale jednak szalenie ważna sprawa dla gospodarki naszego kraju. Co pan ma do zarzucenia planowi?
W szczególe i w ogóle cały ten plan idzie dokładnie przeciwnie niż trzeba by to robić. Jest to plan oparty na czymś w zasadzie planu pięcioletniego, tylko tam nie jest pięć lat, tylko jest pięć palców, prawda, pięć tych i filarów, to się teraz, to jest modne, Unia jest oparta na filarach, to plany są oparte na filarach. No i taka jak przedwojenny plan rozwoju gospodarki. Yy, przypominam, że wtedy pułkownik Matuszewski w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku wszedł na trybunę w Sejmie i powiedział, że Polska tak się nacjonalizuje się wszystko, że za dziesięć lat nie będzie się niczym różniła, nie będzie się niczym różniła od Związku Sowieckiego. I rzeczywiście tak było. <clears throat> I my też się nie będziemy niczym, niczym różnili od Związku Sowieckiego, jeżeli będziemy dalej szli w tym kierunku. To coś dokładnie odwrotnego niż trzeba. Czyli to nie rząd ma inwestować, to nie rząd ma inwestować, to ludzie mają inwestować. Rząd ma nie obkładać ludzi podatkami, niech ludzie inwestują. Trzeba przestać reklamować yy, firmy, żeby ludzie kupowali, tylko żeby inwestowali. Prawda? Trzeba yy, chcieć, żeby ludzie mieli dzieci, trzeba zlikwidować system emerytalny, żeby ludzie odkładali sobie pieniądze sami, prawda? I tymi pieniędzmi rządzić. Bo jak to trafia do funduszy emerytalnych, wiadomo jak to jest rządzone, przecież wszystkie pieniądze, które były w funduszu emerytalnym w latach pięćdziesiątych zostały rozkradzione. Nie ma już nic w tej chwili w funduszach emerytalnych, wszystko zostało rozkradzione i zmarnowane. Także wszystko ma być dokładnie odwrotnie niż um, projektuje pan minister Morawiecki. To jest, powtarzam, plan pomiędzy, pomiędzy Gomułką a Piłsudskim, no, między dwoma socjalistami.
Tak, ale patrząc choćby na karierę biznesową pana Morawieckiego, ministra Morawieckiego, trudno mu, nie wiem, zarzucić brak kompetencji. On raczej w tej dziedzinie i w tej przestrzeni, w której się porusza, wie, o co chodzi.
Zapewniam panią, że wszyscy ludzie, którzy budowali plany pięcioletnie, też wiedzieli, o co chodzi, prawda, z ministrem Hilarym Mincem na czele. To są wszystko ludzie do dzisiaj często bardzo chwaleni. Mało kto na przykład dzisiaj w Polsce powie, że Centralny Okręg Przemysłowy to była banda, gdzie brano łapówki, prawda, rozbudowano przemysł państwowy, niszczono prywatny, a efekt był taki, że ta Centralny Okręg nie, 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 nie produkował żadnej armaty, pracował przez całą wojnę na, na, na rzecz Niemiec. Prawda? Czy załóżmy Gdynia. Pakowano ogromne pieniądze w Gdynię, ogromne pieniądze w Gdynię, które poszły też na marne, bo przecież Gdynia podczas wojny nie, nie pracowała w ogóle, bo Niemcy zablokowały zupełnie dostęp, dostęp do Gdyni i tyle. Także, także to była idea wtedy popularna, idea wielkich budów socjalizmu. W Rosji Magnitogorsk, w Ameryce Tennessee Valley Authority, gdzie Reagan się śmiał, że, że a do dzisiaj się do, do każdego kilowata produkowanego w T V A się dopłaca podatnik amerykański. <laughs> Jedyna elektrownia, której się dopłaca. <laughs> Śmiał się Reagan, że po to, żeby że rzeka Tennessee zalewała, zalewała raz na dwadzieścia lat, zalewała dwadzieścia tysięcy akrów, to zalano na stałe pięćdziesiąt tysięcy akrów. <laughs> Temu zapobiec. To są państwowy kretynizm. Oni wierzą, że rząd będzie lepiej inwestował niż prywatni ludzie. Jeżeli pan minister Morawiecki mówi, że trzeba robić drony, to przecież na Politechnice prywatni ludzie konstruują drony, drony, drony w garażach. Yy, wspaniałe drony na poziomie ogólnoświatowym. Jeżeli to będzie robił rząd, to będą zapóźnione. Oczywiście będą kopiowali zachodnie wzory. A, a, a mamy wspaniałych ludzi, którzy po garażach to robią. Tak jak my się dziwimy, jak powstał Apple, tak? Komputer Apple. Bo dwóch ludzi w garażu zmontowało sobie komputer, tak? I tak mają powstać polskie drony. Nie minister ma dawać pieniądze, tylko trzeba pozwolić ludziom w garażu, trzeba pozwolić tym dronom latać. Trudno, rozbije się parę, no to trudno, spadnie nam na głowę. Trudno. Musi być postęp. Celem jest nie bezpieczeństwo, tylko rozwój.
A gdyby pan musiał pokusić się jednak o jakiś przynajmniej jeden plus, jak pan patrzy na pomysły?
Nie ma, nie ma żadnego. To nie państwo powinno dyktować, jak rozwijać gospodarkę, tylko ludzie. Tylko ludzie. Jeszcze, jeszcze żadne państwo nie wymyśliło lokomotywy ani samochodu. Wszystko wymyślali prywatni ludzie. Państwo nie może nic wymyślić. Urzędnik państwowy nie może nic wymyśleć, ponieważ on się opiera na tym, co wie. A wynalazca myśli o czymś, co jeszcze nie jest znane. Otóż urzędnik nie może dać pieniędzy na coś, co jeszcze nie jest znane, no bo jak to państwowe pieniądze dać na coś, co jest nieznane? To jest niemożliwe. Tylko prywatni ludzie mogą to robić i oczywiście na dziesięciu, dziewięciu pieniądze zmarnuje, ale ten jeden zbuduje przyszłość, prawda?
Jeszcze jedno zdanie na koniec o generale Kiszczaku, bo powiedział pan, że w zasadzie cała Solidarność też zbudowana gdzieś tam.
Oczywiście to, to jest agentura Kiszczaka i tyle.
Mhm.
Praktycznie w całości.
I a ta rozmowa pana z Kiszczakiem, mógłby pan jeszcze powrócić?
To znaczy, przypominam, że to pan generał Czesław Kiszczak zapraszał do okrągłego stołu. Ja pani powiem anegdotę, pani opowiem. Otóż był taki minister Fouché, bardzo zdolny policjant, minister Fouché. On był policjantem za, za króla, potem był policjantem za rewolucji, potem był szefem policji za, za restauracji, znaczy za cesarstwa i potem za restauracji. No i kiedy już, już był król, tam w latach, to jest rok szesnasty, siedemnasty, no i któregoś dnia minister Fouché skarży się w klubie i mówi tak: słuchajcie, z tym królem to wytrzymać nie można, jakiś demokrata czy co? On mi mówi, że on chce wysiąść dzisiaj na placu Grevy i ściskać ręce prostemu ludowi. Ja mówię, no to nie można, no, wymyślają, grubym słowem zdzielą, kijem zdzielą, kamieniem rzucą, oplują, zalali się wasza królewska mość jakimiś, jakimiś tam skrupułami czy innym A I S modnym wtedy, prawda? Nie można. A on się uparł. No trudno, wola króla, rzecz święta. Wysiadł, ściskał ręce, uścisnął dwieście osiemdziesiąt siedem rąk, wszystko moi agenci. Otóż dokładnie to samo. Generał Kiszczak miał polecenie przekazać władzę opozycji, to przekazał władzę opozycji, wszystko jego agenci.